Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie do udziału w Samorządowym Kongresie Trójmorza i Forum Gospodarczym w Lublinie. Niestety ze względu na wcześniej podjęte zobowiązania nie mogę wziąć udziału w tym ważnym wydarzeniu. Inicjatywa Trójmorza, zainicjowana w 2015 roku przez prezydentów Polski i Chorwacji, jest na przestrzeni ostatnich lat jedną z najszybciej rozwijających się inicjatyw europejskich. Już dziś ma szansę stać się wyróżnikiem na arenie międzynarodowej. Trójmorze to projekt generacyjny, zorientowany na przyszłość, ponieważ, w co wierzę głęboko, inwestycje, które dziś realizujemy, będą służyły kolejnym pokoleniom naszych obywateli. Jestem przekonany, że czynnikiem, który w długofalowej perspektywie zacieśni współpracę w ramach Trójmorza, jest nauka jako obszar poszukujący rozwiązań na najważniejsze wyzwania społeczno-gospodarcze. Są wśród nich ochrona środowiska, zmiany klimatyczne, zagrożenia epidemiczne czy starzenie się społeczeństwa. Dlatego też zintensyfikowanie wymiany studenckiej, zacieśnienie współpracy między uczelniami, wspólne badania naukowe oraz wymiana myśli pozwolą na jeszcze lepsze zbliżenie państw i społeczeństw. Szanowni Państwo, Uniwersytety Obszaru Trójmorza to potężny potencjał intelektualny. Możemy z niego czerpać z uwagi na wspólnotę kulturową i historyczną, ale także ze względu na dostęp do instrumentów wsparcia, wspólnej infrastruktury badawczej, nowe inwestycje na badania, innowacje czy partnerstwo ze Stanami Zjednoczonymi. Gratuluję Katolickiemu Uniwersytetowi Lubelskiemu działań związanych z tworzeniem sieci Uniwersytetów Trójmorza. To właśnie dzięki takim inicjatywom i partnerstwom uczelnie mogą nieustannie podnosić jakość kształcenia i badań naukowych oraz wdrażać innowacyjne rozwiązania w zakresie nauki i dydaktyki. Dziękuję za przygotowanie kongresu. Jestem przekonany, że dzisiejsze wydarzenie będzie przestrzenią inspiracji, wymiany wiedzy i doświadczeń i stałym punktem na mapie rozwoju Trójmorza.